Zadanie 74. Proste y minus 5x równa się 2 i 4y plus x równa się 8 przecinają się w punkcie A. A prosta K przecina te proste w punktach B i C. Punkt S równy 7 drugich minus 3 drugie jest środkiem odcinka BC. Oblicz odległość punktu A od prostej K i pole trójkąta ABC. Okej, dobra. Zacznijmy może od tego, że wyznaczymy punkt A, czyli trzeba po prostu rozwiązać ten układ równań. Co? W poprzednich zadaniach robiliśmy metodę wyznacznikową, metodę podstawiania, jeszcze metoda przeciwnych współczynników nas jakoś ominęła. Zastosujmy ją, chociaż w sumie tu się prosi o metodę podstawiania y czy x można wyznaczyć. Ale dobra, żeby był komplet. Przemnóżmy drugie równanie przez 5, dostaniemy y minus 5x równa się 2, a tutaj 20y plus 5x równa się 40. Dodajmy stronami, dostaniemy 21y, tu się kasuje, tu wychodzi 42, czyli y równa się 2. Podstawiamy do któregokolwiek, może do drugiego, to będziemy mieć 8 plus x równa się 8, no to tak jakby x równa się 0. Czyli punkt A ma współrzędne 0, 2. No dobra, no i może zacznijmy sobie to teraz tam zaznaczać na układzie współrzędnych, żeby zobaczyć lepiej, o czym my właściwie tutaj przemawiamy w tym zadaniu. Więc dobra, mamy układ współrzędnych, chcemy te proste. Y minus 5x równa się 2, czyli inaczej y równa się 5x plus 2. No to w zerze będzie dwójka, a na przykład, a potem idzie o 1 w prawo i 5 w górę, czyli 2, 4, 5, czyli tak mocno pionowo. Tutaj 2, 4, 5. Ok, czyli ta pierwsza prosta to jest taka, no taka ekstremalna trochę. Wygląda mniej więcej w taki sposób. No dobra. Ta druga prosta, jakie mamy jej równanie? 4y plus x równa się 8, czyli inaczej y równa się minus 1 czwarta x plus 2. Czyli w zerze też jest 2, no i dobrze, bo tak nam wyszło, że właśnie tam jest punkt A. I jak się przesuniemy o 4 w prawo, to musimy pójść o 1 w dół, czyli tako, tako, a tutaj w tę stronę będzie tutaj. No dobra, no i też narysujmy. No i okej, no i to jest nasza druga prosta. I teraz co my tam chcieliśmy?
Czyli przecinają się w punkcie A, to już ustaliliśmy, tu jest punkt A, 0, 2. A prosta K przecina te proste w punktach B i C. Punkt S, 7 drugich minus 3 drugie, czyli po prostu 3,5 minus 1,5. 3,5 minus 1,5, no to 2, 3,5 minus 1,5, czyli tu jest punkt S. Jest środkiem odcinka BC. Oblicz odległość punktu A od prostej K i pole trójkąta ABC. Dobra, przydałaby nam się ta prosta. No i co my tutaj wiemy? Punkt S, prosta K przecina te proste w punktach B i C i S jest środkiem odcinka. Czyli S musi być dokładnie po środku między punktami leżącymi na tej samej prostej i każdy z nich leży, no jeden leży na tej prostej, a drugi na tej prostej. Dobra, no to co my tak naprawdę w takim razie możemy? Czyli nasza prosta K, więc chcemy też, nasza prosta K ma równanie, no y równa się ax plus b. Nie wiem jeszcze, czy to się bardziej przyda, czy ogólne. Najwyżej się zamieni na ogólne. No, pionowa to o. 1 plus, bo powiedziałem w poprzednim filmie, że nie wszystkie proste mają postać kierunkową. No tak, pionowe proste nie mają. Ale zauważmy, pionowa prosta to nie może być. Po prostu nie ma opcji. Ona by przecięła tę ostrzej rosnącą prostą gdzieś tam u góry. Za nic w świecie wtedy punkt S nie będzie środkiem między no, punktem B i C. No way. Więc istnieje na pewno postać tutaj kierunkowa tej prostej. No dobra, i po pierwsze chcemy, żeby ona przechodziła przez punkt S, ponieważ jak mają należeć do niej punkty B i C, no to środek między nimi też musi należeć. Więc to nam daje równanie, że minus 3 drugie równa się a razy 7 drugich plus b. Co jeszcze? No, punkty B i C. Punkt B ma jakieś proste xb, yb. Punkt C jakieś współrzędne xc, yc. I co my na pewno wiemy? No, te punkty muszą leżeć na tej prostej, czyli aha, środek między nimi musi być równy s, czyli możemy napisać, że xb plus xc przez 2 musi być równy 7 drugich, a yb plus yc przez 2 musi być równy minus 3 drugie. Aż się prosi, żeby tu przemnożyć przez 2 od razu i dostać xb plus xc równa się 7, a yb plus yc równa się minus 3. Super. Na razie to nie wygląda zachęcająco, bo mamy 6 niewiadomych, 3 równania. No ale dobra, co jeszcze? Aha, nasze punkty xb powiedzmy, że musi leżeć na tej prostej, czyli musi spełniać równanie y równa się minus 1 czwarta x plus 2. Czyli yb musi być równy minus 1 czwarta xb plus 2. A drugi punkt C musi leżeć na tej pionowej, prawie pionowej, czyli y równa się 5x plus 2, czyli yc musi być równy 5xc plus 2. Okej, no dobra, mamy układ czterech równań z czterema niewiadomymi. To się da policzyć. Więc no, tylko jak to zrobić sprytnie? No to tutaj na przykład możemy sobie co? Możemy, aha, YB, YC mamy w tych dwóch równaniach wyznaczone, możemy do tego drugiego równania podstawić. Dostaniemy minus 1 czwarta xb plus 2 plus 5xc plus 2 równa się minus 3. No i mamy też równanie xb plus xc równa się 7. No i już zrobiliśmy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi, więc to już praktycznie w domu jesteśmy. Uporządkujmy to teraz. Minus 1 czwarta xb plus 5xc równa się, tutaj 2 plus 2 to 4, przerzucamy, dostaniemy minus 7. A xb plus xc równa się 7. Mnożyłbym to pierwsze równanie przez 4 i będzie minus xb plus 20xc równa się minus 28. To drugie zostawiłbym w spokoju, bo za chwilę będziemy metodą przeciwnych współczynników je mieli zrobione. Dodamy sobie obustronnie, xb się kasuje, 21xc równa się minus 21, czyli xc równa się minus 1. No i teraz to już pójdzie, no bo xb plus xc, czyli xb minus 1 równa się 7, no to xb równa się 8. Ok, i teraz jeszcze właśnie YB i YC. YB równa się minus 1 czwarta, YB równa się minus 1 czwarta razy XB, czyli 8. I co tam było dalej? Plus 2. Plus 2. No i to jest minus 2 plus 2, czyli 0. A YC, no to co było? 5xc plus 2, czyli 5 razy minus 1 plus 2, czyli minus 5 plus 2 minus 3. No i dobra, i mamy już nasze punkty B i C. Punkt B, no to XB to jest 8, YB to jest 0.
A punkt C, no to xc to jest minus 1 i yc to jest minus 3. Zobaczmy to sobie na naszym rysunku. 8, 0 i minus 1, minus 3. O, minus 1, minus 3, no i tak, to jest ten punkt, to jest nasz punkt C. A 8, 0, no 2, 4, 6, 8. Tutaj jest B. Ok, mamy punkty B i C. No i dobra, jeszcze raz co my tam chcieliśmy. Oblicz odległość prostej, odległość punktu A od prostej K i pole trójkąta ABC. O, trójkąt właśnie widzimy. Zobaczmy sobie, narysujmy. No, pięknie przechodzi przez S. Ten trójkąt chcemy, pole tego trójkąta chcemy wyliczyć. I odległość prostej K od punktu A. Odległość prostej K od punktu A nam się przyda do liczenia pola, bo to będzie wysokość tego trójkąta przy założeniu, że BC będzie będzie podstawą, a to możemy łatwo wyliczyć, możemy po prostu odległość od B do C policzyć. Dobra, no to najpierw prosta K. Prosta K, czyli miała być y równa się x plus b. No to właśnie, mamy dwa punkty, przez które prosta K przechodzi. Wyznaczyć jej równanie to jest zadanie na poziomie podstawy. Współczynnik kierunkowy A naszej prostej K to po prostu ze wzoru 0 minus minus 3 dzielone przez 8 minus minus 1, czyli 3 przez 9 i 1 trzecia. I podstawiamy y równa się 1 trzecia x plus b. Tak? Takie będzie równanie, tylko jeszcze potrzebujemy b. No to podstawiamy którykolwiek z tych punktów. Powiedzmy podpunkt punkt B, no to dostaniemy 0 równa się 1 trzecia, 1 trzecia razy 8 plus b, czyli b równa się minus 8 trzecich. Czyli prosta K ma równanie y równa się 1 trzecia x minus 8 trzecich. Chcemy jej odległość od punktu A, który ma współrzędne 0, 2. No to postać kierunkowa nam się przyda. Znaczy nie, postać ogólna. To przerzucamy wszystko na jedną stronę. Będziemy mieć minus 1 trzecia x plus y plus 8 trzecich równa się 0. Aż mnie korci, żeby to przemnożyć przez 3 i mieć minus x plus 3y plus 8 równa się 0. No i teraz ze wzorku odległość punktu od prostej, no to a, czyli minus 1 razy x0, czyli 0, plus b, czyli 3, razy y0, czyli 2, plus c, czyli plus 8.
To w wartości bezwzględnej dzielone przez pierwiastek z a do kwadratu, czyli minus 1 kwadrat, plus b do kwadratu, czyli 3 kwadrat. No to co to jest? To się tutaj u góry minus 1 razy 0 się skasuje, 3 razy 2 to 6 plus 8 to 14, wartość bezwzględna z tego to dalej 14, a u dołu pierwiastek z 1 plus 9, czyli pierwiastek z 10, czyli 14 pierwiastków z 10 przez 10. 1,4 pierwiastka z 10. To jest nasza odległość prostej K od punktu A. Natomiast drugi, żeby policzyć pole tego trójkąta, to raz odległość między B i C. No to to jest tak naprawdę twierdzenie Pitagorasa. Znaczy no, w tablicach jest taki wzór, który jakby pokazuje, jak odliczyć odległość punktów, tak, od siebie. Natomiast on wynika bezpośrednio z twierdzenia Pitagorasa. Ja mogę tu po prostu narysować sobie takie coś. Tu mam kąt prosty, tu mam 3, tu mam ile? Raz, 3, 5, 7, 9. No i stwierdzenia Pitagorasa to jest 3 kwadrat plus 9 kwadrat, czyli 9 plus 81, czyli 90. Pierwiastek z tego to 3 pierwiastki z 10. Taką długość ma BC. A więc pole naszego trójkąta, o, to ja sobie wezmę to 14 przez pierwiastek z 10, to jest wysokość, razy 3 pierwiastki z 10, to jest podstawa, dzielone przez 2. Pierwiastek z 10 się tu skraca, dwójka z 14 też wychodzi 21, po prostu. Takie jest pole naszego trójkąta ABC. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.